Poziom tupetu, jeżeli chodzi o tak zwany projekt pokojowy dla Ukrainy i poziom niezrozumienia pani Biejat, zawiera się w tej słynnej amnestii dla złodziei ukraińskich z Żeleńskim. Jego ekipa się nakradła, ale to, że załatwią im amnestię, jeszcze Europa ma dopłacić 100 miliardów dolarów i jeszcze na tym mają żerować te grupy, które to zorganizowały. Oczywiście Trzecia RP nie będzie w tym uczestniczyć. To w ogóle nie jest ich poziom. Natomiast jak dadzą tą amnestię, to bardzo jestem ciekawy reakcji Rosji, no bo Rosja musi skonsultować tą Rosję z Chinami, z Indiami. I bardzo jestem ciekawy reakcji tego świata pozazachodniego. Czy świat pozazachodni zgodzi się na taki numer? To znaczy, że dajemy tym ludziom amnestię, czyli de facto sankcjonujemy zło. To jest kolejny element tej ponerologii politycznej, badań struktury zła, bo niedługo będziemy musieli się tym zajmować. Dlaczego o tym mówię? Żeby Polacy, którzy żyją w trzeciej RP, nie wpadali w irytację. Jedyne, co jest potrzebne, to uważne obserwowanie faktów, analizowanie tych faktów. Stoimy przed olbrzymią szansą.